Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porządki Boże.
Tak?
O! To jak będziecie mnie straszyć, to ja was nauczę.
Na kuleczki, tak?
Tak. To na kuleczki. Chyba się muszę naładować.
Jeszcze tu koło Wojtka.
Wiem.
I zaraz...
Z tej strony.
Tutaj to zaraz wywalimy, Krzysztof. Tego nie musisz dokładnie.
A, już wiem, jak się ładuje. To tak się ładuje.
O, na kółku to już pociągnę. Nie widzę. No to się nie zajmą, dalej.
Zaraz, Krzysztof, wystarczy, Krzysztof. Chodziło tylko, żeby z grubsza. Chodziło, żeby z grubsza. Zaraz zerwiemy tę wykładzinę. Dobra. Działamy dalej.